Temat będzie kontrowersyjny. Majtki w dół, wibrator w dłoń. Tak zaczyna tekst nasz dziennikarz o nowym zjawisku, jakie no, doświadczamy w internecie. Chodzi o strony, gdzie za pośrednictwem kamerek można oglądać na żywo pokazy erotyczne, a miejscami nawet pornograficzne. Naszemu dziennikarzowi udało się namierzyć nastolatki z Leszna, które też takim hobby się parają. Polega to z grubsza na tym, że chętni wpłacają, opłacają żetony, a w zamian kobiety przeważnie, często młode, czasami starsze, prezentują swoje wdzięki. Są też prywatne pokazy, gdzie już no, można śmiało nazwać, że to są treści pornograficzne. Zadaliśmy pytanie pani psycholog i psychoterapeutce, co to, co to może, może oznaczać dla tych, dla tych dziewczyn, które tam sprzedają swoje ciało. No stwierdziła, że stereotypowo to oczywiście powinny w przyszłości no, jakieś tam skutki mm, psychiczne tych, tych działań ponieść, ale z drugiej strony nie zdziwiłaby się, gdy w, w dobie powszechnej seksualizacji no, nic im się nie, nie zdarzy. Ale jeszcze jest kwestia, myślę, odbiorców, bo, bo owszem, jeżeli dorosły świadomie wybiera takie strony, to jest jego sprawa, ale dostęp do takich stron niestety też mają nieletni. I tu jest problem, problem dla rodziców, żeby jednak no, stosowali jakąś kontrolę rodzicielską. Oczywiście da się założyć na komputer jakąś blokadę, ale jak znam życie, to większość dorosłych nie ma czasu, żeby kontrolowali dzieciaków. A niestety takie strony są yy, i też korzystają z tego, z tego no, dzieci. Do szczegółów odsyłam, yy, do szczegółów, jak dziennikarz jakby namierzył te nasze nastolatki z Leszna i, i co z tego wynikło, zachęcam do lektury w najbliższym wydaniu Panoramy Leszczyńskiej.